Dzień dobry, witam serdecznie Panią Pani M. Będę się tak do Pani zwracać. Co pokaże najbliższa przyszłość dla Pani? Proszę Pani, no jeżeli mówimy o Pani życiu uczuciowym, to tu pokazuje mi się przy Pani romans, krótko mówiąc, który nie będzie trwał długo. Będzie się Pani zastanawiać, czy w to wchodzić, czy nie. Ale mężczyzna, który tam był pokazany, był w królu kielichów. No oczywiście to może być znak zodiaku, skorpion, rak, ryby, ale to był król kielichów, czyli osoba starsza od Pani i tak bardzo uczuciowo do Pani dobrze nastawiona. Więc to jakby z tego pierwszego rozkładu, znaczy z przełożenia kart, myślę, że to Pani będzie miała podejrzenia, że może ten człowiek jest nieuczciwy, ale dobra, patrzmy dalej, tak? Dla Pani wyzwania. Odwrócona karta małżeństwa, czyli cały czas jeszcze to małżeństwo, proszę Pani, przy Pani jest. Mimo tego rozwodu i takiego upływu czasu, to tu cały czas jakiś taki przymus się, że ktoś Pani coś narzuca, jakieś wytyczne i to, wie Pani, no przykro mi, ale to pokazują karty, że to jeszcze nie ustanie. Jak Pani sobie, no koło fortuny, ale tu jest nadzieja, że się to zmieni. Do przeszłości odejdzie. Dziesiątka. No widać, ojejku. No widać, jak bardzo Pani ma czegoś <clears throat> serdecznie dosyć. No podejrzewam, że jeśli pierwsza karta to jest karta wiary Najwyższego Kapłana, symbolizuje to małżeństwo. Odwrócony król denarów. Przede wszystkim rada jest dla Pani, proszę Pani, póki co taka, żeby Pani nie wchodziła jeszcze w żadne poważne związki. Bo odwrócony król denarów to jest rada, tak? Nie bądź czyimś partnerem. Karty też mogą zwracać uwagę, tak, że jeszcze tu w Pani życiu ta postać tego byłego partnera będzie się bardzo mocno zaznaczać, ale jest ona umiejscowiona koło dwóch dziesiątek. Dziesiątka mieczy, dziesiątka buław.
Powiem Pani tak, że do, no nie chcę tutaj jakby przesadnie pół roku, ale do roku zamknie Pani całkowicie sprawy ze swoim byłym małżonkiem. Skończy się dla Pani uciążliwy i upierdliwy etap wbijania Pani przez niego szpilek, gdzie tylko się da i jak tylko można. Dzięki swojej takiej postawie zdecydowanej. Ma Pani tutaj kartę karmy, to jest siódemka buław. To jest karta karmy, tak jakby Pani to przepracowała już, tak, ten niefortunny związek. Pomaga koło fortuny, czyli szczęśliwe zbiegi okoliczności. I teraz, na czym te szczęśliwe zbiegi okoliczności mogą polegać? Ano na tym, że u Pani boku może się pojawić w najbliższej przyszłości człowiek, facet. Tu akurat zarysował mi się jako król buław, czyli idealny <clears throat> człowiek do takiego związku nieformalnego. Ktoś bardzo ciepły, sympatyczny i jeżeli Pani chciałaby się podbudować w ten sposób, żeby poczuć się taką docenioną, taką po prostu kobieco, to to jest mężczyzna naprawdę, który rewelacyjnie będzie umiał Panią podbudować. Dzięki temu, Boże, właśnie w Pani tutaj jakby życiowe żagle dmuchnie taki nowy powiew i będzie Pani tu umiała zdecydowanie tupnąć nogą i powiedzieć temu swojemu byłemu, słuchaj, dość tego, koniec, kategorycznie, kropka. Ty masz swoje życie, ja mam swoje życie i albo się do tego dostosujesz, albo ja będę wyciągać, albo się będę przed tym bronić, bo wiem, kto mi rzuca kłody pod nogi i tu z imienia Pani wymieni, bo Pani się dowie, kto Pani bruździ. Być może nie tylko ten człowiek, ale jest jeszcze ktoś. I co? I co się dzieje? I w piątce buław otoczenie Pani żałuje, że kiedyś to było fajnie, że teraz to jest do kitu, czyli to nie Pani żal się tu pokazuje, tylko żal Pani otoczenia, że to otoczenie wkoło Pani, no krótko mówiąc, coś spieprzyło. I teraz tego mocno żałuję. Ale z dziesiątkami tu niestety, albo stety dla Pani, a niestety dla otoczenia, w Pani życiu pojawią się tak znaczące, szczęśliwe zmiany. To są zmiany losowe, to są zmiany karmiczne. Ciężko mi powiedzieć, czego konkretnie ta zmiana dotyczy. Patrząc na króla buław, właśnie mogę tutaj wysnuć wniosek, że będzie to pojawienie się na Pani drodze takiego bardzo zdecydowanego faceta, który będzie prawił Pani komplementy, który będzie Panią wspierał i dzięki temu Pani się będzie czuć bardzo, bardzo dobrze. Problemy z dokumentami, proszę Pani, tu się jakieś rysują. <clears throat> <clears throat> I więc wszystko to, co Pani, że tak powiem, robi dokumentowo, niech Pani zbiera każdy jeden kwit, jaki tylko może, co Pani w ręce wpadnie, nie wiem, paragony, faktury, cokolwiek Pani kupuje, czy cokolwiek Pani załatwia, wszystko musi być na papierze, bo z tego względu może się tutaj pojawić problem i jak Pani nie będzie mieć jakiegoś takiego papieru, tak, czy pozwolenia, zezwolenia, coś się będzie opóźniać w kwestii właśnie, nie wiem, takiej papierologii, to musi Pani tego bardzo, bardzo mocno pilnować. Więc to jest dla Pani tutaj taka wytyczna. Dopytam jeszcze o tego króla buław. Kto to jest? No proszę Pani, może być to osoba, którą Pani zna. Może, bo to może być ktoś, kto będzie prosił, żeby do Pani wrócić, czyli stąd jakby domyślam się, że to może być osoba, którą Pani zna. Ewentualnie drugie znaczenie odwróconej piątki denarów to jest odbicie się od dna. Czyli tak jak pierwsze moje myśli szły, że to będzie ktoś, dzięki któremu Pani poczuje się taka właśnie, no mam moc, ja sobie radzę, jestem fajna babka, niezależna, dobrze wychowuję dziecko, mam faceta, który mnie tutaj wspiera i docenia. I to będzie takie właśnie odbicie się Pani do góry, pokonanie tych dziesiątek. Całość, tak jak Pani mówiłam, do roku powinna Pani zacząć odczuwać zmiany w ciągu 3 miesięcy, bo koło fortuny, wielkie arkana pomagające, tak by powiedziały. I to dość szybko. Koło fortuny jest szybkie z natury. Ja nie chcę tu powiedzieć, że w ciągu 3 miesięcy, bo wiadomo, że tarot to nie kalendarz, ale koło fortuny samo w sobie daje szybkie zmiany, pozytywne zmiany w pozycji prostej, więc no tak od 3 miesięcy maks do roku Pani powinna odczuć znaczące zmiany w swoim życiu uczuciowym. Czyli tak, zobaczmy. Znowu odwrócona karta wiary. Czyli na razie małżeństwo, proszę Pani, nie dla Pani i stałych związków niech Pani nie szuka. Jest. Widzi Pani, tak jak powiedziałam, od 3 miesięcy do roku jest na Pani drodze król kielichów, mężczyzna z uczuciem do Pani, czyli tak mi się wydaje, że tu może chodzić o tego samego mężczyznę, obojętnie czy ten król buław nam się tam pokazywał do 3 miesięcy, czy teraz ten król kielichów, to jest osoba kochająca, on może mieć dziecko, ten facet, może je sam dziecko wychowywać, ale mam wrażenie, że może tu chodzić o tego samego człowieka.
A, on może mieć dziecko, ale proszę Pani, on może się z tym dzieckiem nie widywać. Mamy tutaj kartę wieży, czyli zrujnowane małżeństwo może mieć dziecko chowane przez żonę i tam też problemy jakieś z kontaktami tu by były. I powiem Pani tak, jeżeli pozna Pani, tak jak powiedziałam, w ciągu 3 miesięcy, myślę, już powinno coś się zadziać, faceta, proszę jakby nie wchodzić od razu w takie związki ściślejsze. Pierwsza karta, odwrócona karta wiary, 2 razy już Pani to wyjęłam. Stałe związki póki co nie są dla Pani. Jeśli Pani chce się dobrze poczuć, proszę sobie mieć takiego pana wspierającego, dzięki któremu będzie Pani czuć się dobrze, ale proszę też jakby nie planować, a przede wszystkim nie mówić temu człowiekowi, że Pani już z nim najchętniej by ślub planowała, bo to by się wtedy nie udało. Ok, sprawdźmy teraz pracę. Jak się Pani, droga Pani M, będzie układać w Pani pracy? Proszę Pani, ja myślę, że tak, to co Pani robi do tej pory, robić Pani będzie. Natomiast mamy tutaj kartę Rydwan. Może być przedstawiona Pani pewna propozycja, czyli albo to, albo to, coś będzie dane do wyboru i Pani nie do końca będzie chciała przyjąć tę propozycję. Będzie się Pani, krótko mówiąc, przed tym bronić.
Potrzebna tam, tak mi się wydaje, że będzie jakieś stanowisko, gdzie będzie potrzebny specyficzny typ jakiejś wiedzy potrzebny. I Pani może sobie pomyśleć, ojej, kurczę, przecież ja mogę tego nie wiedzieć. I tak właśnie przez to, że będzie Pani czuła, że może czegoś Pani nie wie, jeszcze nie umie, taki jakiś lęk, bo to niekoniecznie to, że Pani tak myśli o sobie, to niekoniecznie jest prawda, ale właśnie może Pani taki dyskomfort odczuwać w kwestii no tego wyboru, przed którym Pani stanie. To trzeba będzie się bardzo szybko decydować. Czy powinna Pani na coś zwrócić uwagę? No i tu jest pokazane, nie czekać, zdecydować się, proszę Pani, tłumaczenie wprost. Czy powinna Pani na coś zwrócić uwagę? Nie czekać, zdecydować się. Być może to jest ta karta rydwanu, która niesie dla Pani te dwie ścieżki. A przez to, że właśnie Pani się czuje, ojej, ja tego nie wiem, ja może nie umiałabym się, nie wiem, wysłowić, albo może nie umie Pani przemawiać, może mieć Pani takie obiekcje, że lepiej na przykład nie czuje się Pani dobrze, jak musi Pani mówić do ludzi, tak? Ale to jest tylko Pani subiektywna ocena, wcale tak nie musi być. Jaką postawę, aha, czego Pani powinna się wystrzegać? No troszeczkę, proszę Pani, wystrzegać się takiego, żeby Pani nie pozwoliła, żeby Pani przełożony tutaj lub przełożona, a pokazuje się wredny człowiek, za dużo na Pani plecy nakładł. To tego się Pani powinna wystrzegać, tak? Lub też Pani, bo jeżeli to Pani jest przełożoną jakiejś grupy ludzi, to raczej, proszę Pani, do tych ludzi, żeby Pani podeszła miło, sympatycznie, a nie z pejczem, bo to może nie do końca dobrze, ktoś może donosić i Pani będzie musiała się bronić, tak, że Pani, nie wiem, nie stosowała mobbingu, źle się nie odezwała, bo to teraz to różnie, tak, bywa. Jaką postawę konkretną powinna Pani przyjąć? No, wymagać, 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 ale robić to, proszę Pani, Konsekwentnie, bez użycia przemocy, mobbingu, powinna Pani popracować nad komunikacją, nad przekazywaniem informacji. Płynność przekazu informacji tutaj się pokazuje. I jeżeli jeszcze jakieś na przykład tutaj jakaś droga, wyjazd, bo rydwan to też może być jazda, bo mam tu ósemkę buław, to myślę, że to dla Pani byłoby dobre. Czyli wszystko to, co związane z ruchem, z podróżą, z przekazywaniem informacji, z przemieszczaniem się, to jest dla Pani ok, tak? Tak fizycznie. Natomiast bardziej mentalnie, to tak jak powiedziałam, klarowny przekaz informacji, stanowczość, decyzyjność, ale również, żeby Pani wiedziała, w którym momencie powiedzieć stop, żeby sobie Pani za dużo na głowę nie wzięła obowiązków. To taka tu mi się sprawa dla Pani szykuje. Nowe obowiązki dla Pani w tej pracy. Myślę, że to będzie w ramach jednej organizacji, ale propozycja jakaś dla Pani będzie czegoś nowego. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.